Elo ludzie. Kręcę ten filmik z tego powodu, że dziś nastał ten dzień. Osiemnastka. Ta wiadomość przeszyła me serce jak strzała. Jedynie w modlitwie odnajdę siłę. Nie no, czołg. Użyłem tekstu z Gothica dwa. Chodzi o to, że teraz wiele się w moim życiu zmieni. Jak sami słyszycie, postanowiłem dać własny głos, a nie Iwonę. Kiedyś jak dawałem Milowi trzy cztery osiem jeden próbkę własnego duba, to uznał, że nie brzmi jak osiemnastolatek. Faktycznie. Jak sam siebie słyszę to, co nagrywam, to faktycznie nie brzmi. Ale to tylko wina mikrofonu. Bo w realu, jak siebie słyszę, to brzmi jak osiemnastolatek. Nawet moi znajomi z reala mogą to potwierdzić. Więc to tylko wina mikrofonu w Movie Makerze. Moje plany na przyszłość na YouTube są następujące. Będę kontynuować serial Gothic Counter-Strike. Możliwe, że zacznę robić Zagrajmy w z, między innymi z Wolfensteina, Modern Warfare dwa i ogólnie F P S-y, jakie mi wpadną w ręce. Ale będę do tego potrzebować poradników, jak stworzyć dobry let's play lub coś w tym stylu. I z F P S-ów też yy, tylko dlatego, że z R P G-ów tak raczej nie da się, chociaż yy, niektórzy robią z R P G-ów. Ale moim zdaniem łatwiej jest zrobić z F P S-a niż z R P G. Na koniec chciałbym jeszcze pozdrowić kilka osób. Krystian V jeden A K szesnaście Torus dziewięćdziesiąt cztery. Za to, że przyjął mnie do mojego pierwszego studia w karierze na YouTube. Właściwie to mnie zaprosił, a ja przyjąłem to zaproszenie i złożyłem podanie do tego studia. Tak naprawdę to stworzył trzy studia. W każdym z nich byłem, ale traktuję je jako jedno. To były następujące studia: Xarda Studio, Stary Obóz Studio oraz obecny Klan Ognia Studio.
Ore Baron za to, że jest dobrym ziomem i choć jest obecnie na emeryturze, to przed nią był również dobrym szefem studia. Czarny sześć cztery jeden trzy za to, że był moim pierwszym kumplem na YouTube oraz pierwszym widzem. I za to, że nakręcił dobry filmik, który oczywiście był inspiracją do mojego pierwszego projektu machinimowego w Gothicu. Milo trzy cztery osiem jeden za to, że był jednym z pierwszych moich kumpli na YouTube i za to, że wprowadził mnie w świat machinimy. Hofi Show za to, że jest moim ziomem w realu i miał fajny priv na Metinie, aktualnie nieistniejący. Fikaman tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć za to, że jest fajnym kumplem, pomógł mi rozwiązać problem z Windows Movie Makerem i gdy miałem stary komp, to graliśmy czasami razem na serwie w C S A. I za to, że jest antyfanem Justina Biebera. X Kesha X Muza X za to, że jest fajną kumpelą, choć nie w realu, i też jest antyfanką Justina Biebera. Hunter dziewięć sześć jeden za to, że pomógł mi rozwiązać problem z lagami podczas kręcenia filmików w Frapsie. No i też jest fajnym kumplem. Soap dziewięć sześć jeden za to, że pomaga mi w operacjach specjalnych w Modern Warfare dwa, doradził, jak pokonać Kolosa w tej samej grze oraz za to, że pomaga mi dzierżyć największy ciężar, jaki pozostał po Krystianie, gdy odszedł z K O S. I jeszcze pozdrowienia dla mojego kolegi z klasy Rafała, który nie ma konta na YouTube, za to, że mi pomaga w Wiedźminie, i dla kuzynów z Wrocławia. Powiedziałem już wszystko, co miałem do powiedzenia w tym filmiku, więc, y, trzymajcie się, ludzie. Do następnego filmiku informacyjnego, machinimowego bądź let's playowego, w zależności od tego, co zrobię w następnym filmiku.